Laudetur.
Laudetur, laudetur, proszę Państwa, jesteśmy Teotihuacán,
Teotihuacán.
niedaleko Meksyku. Mimo że to tylko 40 km, jedzie się dosyć długo, więc uprzedzamy, gdybyście się chcieli wybrać, trzeba zaplanować
Bo busik rozwozi lokalsów po miasteczkach, ale ciekawe widoki już.
dokładnie. Przynajmniej 2-3 godziny trzeba zarezerwować, żeby tutaj dotrzeć, ale oczywiście warto. Pokazujemy Państwu teraz piramidę Księżyca oraz piramidę Słońca, najbardziej znane.
Ta większa to piramida Słońca, piramida del Sol, mniejsza piramidę del Luna, piramida Księżyca, na którą zresztą można wejść. Miejsce niesłychanie efektowne. Można obejrzeć też ich rezydencje. Piramidy tutejsze to piramidy schodkowe. One są zupełnie inne niż piramidy egipskie. Bardzo podobne znajdziecie w Tikal, w Gwatemali, w Palenque. I uwaga, taka mała ciekawostka. Największa na świecie piramida to nie Egipt. To właśnie Meksyka, chociaż to nie Aztekowie byli, ale to meksykańskie miasto Cholula. Ona jest mocno zarośnięta trawą, ale to największa piramida na świecie. A my tak naprawdę jesteśmy w sercu dawnego, potężnego królestwa Azteków. Drugi ośrodek miejski to był Tenochtitlan, zburzony potem przez Cortesa. Tam pozostały ruiny Templo Mayor. Dziś jest to dzisiejszy rynek miasta Meksyk. Tu jesteśmy 50 km na północ od Meksyku.
Tak, byliśmy tam wczoraj, pokazywaliśmy Państwu. Gdybyście Państwo nie widzieli, to zapraszamy, żeby zerknąć do wczorajszego filmu.
I dokładnie w Tlatelolco byliśmy wczoraj.
A teraz przechadzamy się nieopodal, żeby tutaj było trochę spokojniej, ale żebyście Państwo zobaczyli też, jak były zbudowane te...
Pozostało tu rzeczywiście starożytne miasto ogromne, wciąż niezburzone i bardzo efektowne. I piramidy budzą podziw, rezydencje, co ciekawe, rezydencje bardzo przypominają rezydencje w Knossos na Krecie, czy greckie. Widocznie ta charakterystyczna kolumnada, dokładnie kolumnada i placyk, to widocznie był standard, to jest standard życia na południu, jakoś widocznie ze względów architektonicznych bardzo wygodny.
Mieliśmy dokładnie to samo skojarzenie, tak.
A teraz parę słów o tym, jak to się skończyło. To królestwo upadło w XVI wieku i w historię tę wpisana jest niesłychanie ciekawa historia miłosna. Jak wiecie, Montezumę II, władcy królestwa Azteków ostatniego, pokonał Cortés. Cortés, czyli przywódca hiszpańskich konkwistadorów. Ale po wielkiej bitwie bynajmniej Aztekowie nie byli rozbici. To XVI wiek. Wśród jeńców Hiszpanom dostała się niejaka La Malinche, tak ją dzisiaj nazywamy La Malinche czy też Malinci, była wśród okupu Azteków dla Hiszpanów. Ta Malinche, Indianka, Azteczka, została tłumaczką Cortesa i jego doradczynią. I co się stało? Dość, że ci dwoje zakochali się w sobie. Nie, to nie była tylko historia branka nałożnicy jak Achilles i jego nałożnice, od których się zaczęła wojna trojańska. Nie. To była wielka miłość, ona została jego towarzyszką życia i urodziła syna Juana, który jest traktowany jako taki pierwszy potomek, uwaga, właściwy Meksykańczyk. Dlaczego? No bo miał krew hiszpańską przemieszaną z aztecką krwią indiańską.
La Malinche, mówiąc krótko, wydała, przekazała Cortesowi, swojemu ukochanemu, całą masę tajemnic, informacji, które dziś się twierdzi, tak, to już nie jest bajka, to historia, że bardzo ułatwiły, jeśli zgoła nie umożliwiły Cortesowi i konkwistadorskiemu wojsku pokonanie i rozbicie Azteków.
Czyli wszystko przez kobiety.
Do dziś w historiografii Meksyku trwają dyskusje o postać La Malinche. Więc słuchajcie, to tak jak w Polsce Wallenrod, zdrajca, to tu oczywiście historia jest inna. Czy zdrajczyni narodu, czy osoba, która dała początek właściwemu narodowi meksykańskiego. Pierwotnie było oczywiście bardziej ortodoksyjnie w XIX wieku to pierwsze ujęcie, no ale jednak Malinche jest bohaterką narodu. Dlaczego? Taki kultowy szczyt Meksykan, bardzo polecam, byłem, wznoszący się nad miasteczkiem Apizaco 4400 metrów wulkan La Malinche, Malinci, nosi nazwę właśnie od naszej bohaterki.
Dokładnie o nim.
A więc jednak matka narodu meksykańskiego. Teraz penetrujemy historię i kulturę Azteków. Etapami naszej wyprawy będzie też penetracja różnych kultur indiańskich, od tych, które zostawiły duże ślady materialne. Pojutrze spotkacie się z miastem państwem i dawną stolicą Sapoteków, troszkę mniej znanych w Polsce, pod miastem Oaxaca, a potem dalej i dalej, aż do żyjących do dziś w dżungli Indian Gunayala.
Tak, także zostańcie Państwo z nami, śledźcie nasze losy. Mam nadzieję, że będzie coraz, coraz ciekawiej.
Jutro autobusem do Oaxaca, już na południe, takie dalsze południe.
Dokładnie. Mówimy tradycyjnym meksykańskim ramen.
I viva Mexico! Ramen.
Ramen.